Każdy z nas ma w sobie coś z konstruktora, tę iskrę kreatywności, która pozwala tworzyć wyjątkowe rzeczy. Czy to replika ikonicznego auta, łazik eksplorujący Marsa, czy najbardziej kultowy statek w galaktyce, LEGO daje możliwość przeniesienia swoich pasji na zupełnie nowy poziom. Przygotowaliśmy dla Was przegląd wyjątkowych zestawów, które zachwycą nie tylko fanów budowania, ale też motoryzacji, eksploracji kosmosu i retro gamingu. Ale zanim zanurzymy się w szczegóły, mamy dla Was niespodziankę. Konkurs, w którym możecie wygrać zestaw LEGO Creator Expert sto dwadzieścia pięć Ford Mustang. Co zrobić, by wziąć udział w konkursie? Zostaw łapkę pod tym filmem. Subskrybuj nasz kanał. W komentarzu napisz, dlaczego ten zestaw powinien trafić właśnie do Ciebie. Zwycięzcę wybierzemy spośród komentujących i skontaktujemy się z nim prywatnie. Powodzenia i do dzieła. LEGO Creator Expert sto dwadzieścia pięćdziesiąt pięć Ford Mustang. Stwórz własną wersję ikonicznego Forda Mustanga z lat sześćdziesiątych, prawdziwego symbolu amerykańskiej motoryzacji. Z tysiąc pięciuset klocków powstaje szczegółowy model o długości trzydzieści cztery centymetry, który zachwyca realistycznym designem. Otwierane drzwi, podnoszona maska z repliką silnika W osiem oraz zdejmowany dach to tylko niektóre z detali, które ożywiają tę legendę. To zestaw dla pasjonatów motoryzacji i fanów klasyki. Idealny na relaksującą budowę i jako element kolekcji. LEGO Technic czterdzieści dwa tysiące sto czterdzieści trzy Ferrari Daytona S P trzy. Ten kolekcjonerski model składa się z trzy tysiące siedemset elementów, a jego efekt końcowy to imponująca replika o długości ponad pięćdziesiąt centymetrów. Zawiera ruchome części, takie jak otwierane drzwi motylkowe, zawieszenie z amortyzatorami i silnik V dwanaście pod otwieraną maską. To zestaw, który sprawi, że każdy fan motoryzacji poczuje adrenalinę sportowego luksusu. Idealny prezent dla miłośników Ferrari. LEGO Technic czterdzieści dwa tysiące sto czterdzieści jeden McLaren Formula One. Dla fanów wyścigów F jeden LEGO Technic oferuje spektakularny model McLarena w klasycznym, pomarańczowo-niebieskim malowaniu. Zestaw składa się z tysiąc czterysta trzydziestu dwóch elementów, a gotowy bolid mierzy aż sześćdziesiąt pięć centymetrów długości. To prawdziwe odwzorowanie detali, idealne zarówno do budowy, jak i do ekspozycji. Każdy miłośnik motorsportu będzie zachwycony tym modelem. To prawdziwy must have dla fanów Formuły jeden. LEGO Technic czterdzieści dwa tysiące sto pięćdziesiąt osiem Marsjański łazik NASA Perseverance. Wyrusz na Marsa z niezwykłym modelem łazika Perseverance. Ten zestaw składa się z ponad tysiąc sto elementów, które po złożeniu tworzą imponujący pojazd pełen detali inspirowanych rzeczywistymi technologiami NASA. To prawdziwe wyzwanie dla miłośników inżynierii. Budowa zajmie około czterech godzin dorosłym, a starsze dzieci będą miały niezapomnianą okazję zmierzyć się z konstrukcyjną zagadką. Zestaw wyróżnia się licznymi technicznymi smaczkami, co czyni go doskonałym prezentem dla fanów eksploracji kosmosu. Idealny, jeśli masz na koncie budowę takich modeli jak rakieta Saturn, pięć czy lądownik księżycowy. LEGO Star Wars siedem pięć jeden dziewięć dwa Sokół Millennium. Najbardziej kultowy statek w galaktyce w wersji LEGO, Sokół Millennium, to prawdziwa perełka w kolekcji każdego fana Gwiezdnych Wojen. Zestaw z ponad siedmioma tysiącami elementów to majstersztyk, który zachwyca szczegółowością zarówno wnętrza, jak i zewnętrznego kadłuba. Budowa statku to wyzwanie na wiele dni, ale rezultat, ogromny model o długości ponad osiemdziesięciu centymetrów, zapiera dech w piersiach. To nie tylko zabawka, ale prawdziwe dzieło sztuki konstrukcyjnej, które sprawi, że poczujesz się jak w sercu kosmicznej przygody. LEGO Icons dziesięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy Wahadłowiec Discovery NASA. Przeżyj ponownie historyczne misje NASA, budując wahadłowiec Discovery w skali LEGO. Na ten pięćdziesiąt cztery centymetrowy model składa się dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt cztery elementy, a szczegółowość konstrukcji zapiera dech w piersiach. Ruchome stery, otwierana ładownia i teleskop Hubble z ruchomymi panelami sprawiają, że ten zestaw to prawdziwa gratka dla miłośników kosmosu i inżynierii. Fantastyczna propozycja dla każdego fana nauki i eksploracji przestrzeni. LEGO Icons dziesięć tysięcy trzysta sześć Atari dwieście sześćdziesiąt Atari dwieście sześćdziesiąt. Przenieś się w czasie do lat osiemdziesiątych dzięki zestawowi LEGO Atari dwieście sześćdziesiąt. Na ten nostalgiczny model składa się ponad dwa tysiące pięćset elementów, a detale takie jak kontroler, wsuwane kartridże czy mini modele scenek z klasycznych gier przypomną fanom retro gamingu dawne emocje. Co więcej, w zestawie ukryto niespodziankę – scenkę z boomboxem i telewizorem kineskopowym. To propozycja, która rozgrzeje serca fanów klasyki gier i kolekcjonerów LEGO.